Czy wiesz, że to, co pijesz, może działać jak naturalny wyłącznik stresu? Większość z nas sięga po kawę albo słodkie napoje, gdy czujemy napięcie. Problem w tym, że one tylko podbijają kortyzol, czyli hormon stresu. Ale mam dla ciebie dobrą wiadomość. Są napoje, które naprawdę obniżają poziom stresu i co najważniejsze, możesz je włączyć do swojego dnia od zaraz. W tym odcinku pokażę Ci trzy naturalne napoje, które wyciszą Twój organizm, poprawią nastrój i pomogą odzyskać spokój. Zostań do końca, bo numer trzy zaskoczy Cię najbardziej. Pierwszy napój to napar z melisy. Melisa jest znana od wieków jako zioło uspokajające, ale badania potwierdzają, że naprawdę działa na układ nerwowy. Zawiera związki, które wspierają produkcję GABA, neuroprzekaźnika odpowiedzialnego za spokój i równowagę. W praktyce kubek ciepłej melisy wieczorem obniża tętno, zmniejsza napięcie i pomaga zasnąć. Dlaczego to takie ważne? Bo sen to fundament walki ze stresem, a jeśli nie śpisz dobrze, twój organizm nie ma szans na regenerację. Melisa to naturalny reset, bez skutków ubocznych, jakie niosą tabletki nasenne. Drugi napój to coś, co większość z Was zna, ale mało kto używa w tym celu. Zielona herbata. Wielu myśli, zielona herbata to kofeina, więc chyba pobudza? Tak, ale jednocześnie zawiera L-teaninę, aminokwas, który obniża poziom stresu i poprawia koncentrację. To dlatego mnisi zen od setek lat piją zieloną herbatę przed medytacją. Łączy jasność umysłu ze spokojem. Wyobraź sobie, pijesz kubek zielonej herbaty rano zamiast kolejnej kawy. Zamiast nerwowego pobudzenia dostajesz skupienie i lekki relaks. Idealne rozwiązanie, gdy masz dużo pracy i nie chcesz rozpraszać się stresem. I wreszcie numer trzy. Koktajl z kefiru i owoców jagodowych. Brzmi jak zwykły zdrowy shake, ale to prawdziwa bomba dla twojego mózgu. Dlaczego? Kefir to źródło probiotyków, które wspierają mikrobiom jelitowy, a jelita i mózg komunikują się non-stop. Jeśli jelita są w równowadze, poziom stresu automatycznie spada. Dodaj do kefiru garść jagód, malin czy borówek. Pełne antyoksydantów, które dodatkowo chronią mózg przed stresem oksydacyjnym. Efekt? Napój, który od środka wycisza twój układ nerwowy i poprawia nastrój. Podsumujmy. Melisa na wyciszenie i dobry sen. Zielona herbata na skupienie bez stresu. Koktajl z kefiru i jagód na równowagę jelit i lepszy nastrój. Trzy proste napoje, które mogą naturalnie obniżyć twój poziom stresu. Bez tabletek, bez sztucznych wspomagaczy. A teraz pytanie do ciebie. Którego z nich spróbujesz jako pierwszego? Napisz w komentarzu. Jeśli chcesz więcej prostych trików na zdrowie, kliknij subskrypcję i włącz dzwoneczek. Dzięki temu nic cię nie ominie. Pamiętaj, zmiana na zdrowe zaczyna się od małych kroków, nawet od jednego kubka.